Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się programami oraz shareware z pierwszej płyty z siódmego numeru. Że tak, tutaj jeśli chodzi o programy, to nie będzie dużo dzisiaj do pokazania, ponieważ mamy tylko trzy tak naprawdę. Grammar Tree, polski program edukacyjny, powtórka z gramatyki angielskiej. Program jest od wit-softu, podobnie jak kolejne dwa, czyli Pitagoras dla klasy 3, 4, 5 oraz Pitagoras 1, 2. I następnie przejrzymy sobie tak na szybko tylko właśnie shareware, gdzie mamy tutaj jakieś poprawki do Daggerfalla oraz do Quake'a. Niestety nie będę ich mógł właśnie zastosować, ponieważ no, Daggerfalla mam tylko, znaczy pełną wersję Daggerfalla mam z Goga, także te poprawki na pewno nie będą działać w tej wersji. Podobnie jeśli chodzi o Quake'a, więc przejrzymy sobie tylko ewentualnie jakieś tam pliki, może coś tam będzie ciekawego, albo no nie wiem, README może do nich nie będzie ciekawe, ale zobaczymy, czy będzie można coś zobaczyć. A tymczasem przejdziemy sobie do programów. Zaczniemy sobie od może tym razem Grammar Tree, ponieważ tak, w piśmie jest tylko opis do Pitagorasa i to też nie dokładnie opis do tych wersji, tylko to opis do wersji właśnie Windowsowych. I tam się przewijają jakieś właśnie screeny z dosowej wersji, ale to mimo wszystko sobie go zobaczymy. Dobra, to tak. Zaczęlibyśmy właśnie od instalacji programu Grammar Tree, jednak program się właśnie uruchamia z płyty. I teraz tak, jeśli go odpalę, to zaraz zobaczycie, jakie problemy się pojawiają. Dobra, no tutaj jakiś opis na początku i tak dalej, wit-soft z Krakowa. I teraz tak, trzeba wybrać imię. I teraz tak, nieważne co wpiszę, program mi nie przyjmie tego imienia. Dlaczego? Ponieważ program odpala się z płytki i próbuje zapisać sobie użytkownika, tak jakby, czyli to imię na płytce. A no wiadomo, że na CD-ROMach nie mogliśmy zapisywać tak jak dzisiaj na pendrive'ach. Także jakiś czas mi właśnie to zajęło, bo tak stwierdziłem, że może nie wiem, może jest niedobre imię, <laughs> że trzeba dać jakieś dobre imię, a to nie o to chodziło, to po prostu chodziło o to, że on nie mógł sobie zapisać tego użytkownika, także teraz sobie stąd wyjdziemy. I jesteśmy właśnie w DOSie. Ja sobie skopiowałem oczywiście zawartość tego katalogu gram, czyli tego Grammar Tree na dysk twardy. Problem właśnie w tamtych czasach polegał na tym, że te płytki tak naprawdę no, zawierały dużo treści, ale jeśli nie mieliśmy jakichś podstaw informatyki, czy jakichś podstaw powiedzmy używania komputera, czy raczej tej linii komend DOSa, no to tak naprawdę mogliśmy się zablokować i stwierdzić, że no nie działa. No tak naprawdę to działa, tylko trzeba po prostu troszeczkę inaczej podejść do sprawy. Dobra, to się chyba odpala z tego, z Grammar Tree. Okej. Dobra, nie będzie hop. No i teraz, tak jak widzicie, znaczy tutaj już wcześniej sobie oczywiście odpaliłem ten program, żeby zobaczyć, jak on działa i tak dalej, żeby nie wchodzić tak właśnie całkowicie z marszu. Czyli tak, tutaj jak widzicie właśnie mamy różne działy, które możemy sobie poćwiczyć. To są jeszcze jakieś opcje, możemy zmienić kolor na przykład, takie pierdoły. Możemy załadować pliki. Czyli tak, tutaj ten plik, co mamy, no to jest oczywiście wersja demo, czyli tam nie ma zbyt dużo rzeczy.
Możemy zmienić sobie język programu, czyli znaczy język będzie później, bo on tam będzie nam podpowiadał po prostu, co tam trzeba wpisać. Imię, dźwięk. Tutaj dźwięk próbowałem go odpalić na Sound Blasterze, ale no nie wiem, <laughs> nie rozumiem, dlaczego on nie działa, także zostaniemy sobie przy bzyczku. Znaczy jego pewnie nie będzie słychać, bo mikrofon mi nie złapie go. No ale trudno. Dobra, to może tak, może weźmy coś, czego jeszcze nie ćwiczyłem, nie sprawdzałem. Może weźmy rzeczowniki. A to będzie akurat proste. Pojedyncze, liczba pojedyncza albo liczba mnoga. Tak, i tutaj właśnie mamy przykład, jak to działa, czyli zmienna liczbę pojedynczą. Czyli mamy po lewej stronie liczbę mnogą i po prawej stronie liczbę pojedynczą. Ok, czyli tak, czyli mamy księgarnię, to będzie library. Ok, i teraz jak jest poprawna odpowiedź, to po prostu ten bzyczek się włącza i nam pokazuje, że jest correct. Więc jak dla mnie ten program to jest po prostu taka powtórka bardziej niż samo nauczanie, bo jeśli nie znamy wcześniej angielskiego, no to no, tak mi się wydaje, że ciężko się raczej znaleźć, nie? Half. Tutaj właśnie mam angielską klawiaturę ustawioną w dosie. Okej. Charge temat na czasie, <laughs> że tak powiem. Brush. O, to jest, często się właśnie na tym łapałem, że nie wiedziałem, jak to powiedzieć. Knife. Okej. Dobra. No to tak to wygląda. Może zrobimy sobie jeszcze jakiś jeden kurs, taki może trudniejszy. Tak, te rzeczowniki to jest proste dosyć. Jakieś, nie wiem, czasy. Auxiliary tenses. Co my tutaj mamy coś takiego trudnego? Past continuous? Nie, może present perfect continuous. Zobaczymy, czy dam radę. No i tutaj podobnie jest przykład, czyli mamy czasownik wait i musimy uzupełnić frazę, używając właśnie present perfect continuous, czyli have been waiting. Dobra, już nie pamiętam dokładnie, jak tego się używało, no ale zobaczymy. Czyli he has been learning. Ok. No, czyli uczył się francuskiego przez 3 lata. Ok. Dobra, czyli dog has been sitting. Ok. They have been swimming. Czyli tak, zegarek mojego dziadka has been standing. A, czyli zegarek mojego dziadka znajdował się w tamtym miejscu dłużej, niż pamiętam. A, tutaj mi się N, M dało zamiast N. A, i N zapomniałem. Dobra. No, także tak właśnie wygląda zła odpowiedź w momencie, kiedy się pomylimy. Dobra, czyli she has been lying.
What have you been? What have you been while I have been out? Ah. What have you been doing? Tak? Okej. No, te angielskie czasy to takie bardziej złożone, to już jest troszeczkę trudniejsze. Have been waiting. Okay. How long has he been teaching? Okej. No, nawet jeszcze dosyć pamiętam ten angielski. Znaczy teraz już nie mam takiego kontaktu z tym angielskim. Może mam jedną albo dwie osoby, z którymi mogę porozmawiać po angielsku, ale tak, żeby coś pisać, czy... Znaczy czytać, no to czytam na co dzień, ponieważ <laughs> jestem programistą, także czytam często dokumentację, czy inne tego typu rzeczy, czy tutoriale. She has a headache because she has been typing. Okay. How long have you been learning? Ok. Dobra, to myślę, że tutaj raczej już nie będzie nic więcej do pokazania. To oczywiście mógłbym przejść przez te wszystkie czasy i je uzupełnić, ale to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo znaczy chcę po prostu pokazać funkcję programu, jak to działa, a nie też pokazać wszystkiego, szczególnie jeśli to się powtarza. Dobra, to polecimy sobie teraz dalej. Dobrze, i teraz polecimy sobie Pitagorasa, czyli tutaj mamy klasy 1, 2, 3, 4, 5. Znaczy materiał jest po prostu tylko różny, w sensie, że dla pierwszych, drugich klas są takie dosyć proste rzeczy, a później 3, 4, 5 to są takie dosyć trudniejsze. Chociaż to też nie są tak jakby te klasy dzisiejsze, bo program się dosyć zmienił. Ja pamiętam na przykład, jak chodziłem do technikum, to nie było na przykład całek, ani już nie pamiętam tej drugiej rzeczy, ale nie było całek na przykład w technikum, a w momencie, kiedy poszedłem na studia, no to wykładowcy byli zdziwieni, że jak to nie robiliście całek w liceum, czy tam w technikum akurat w moim przypadku. <laughs> Także ten program się dosyć zmieniał na przestrzeni tamtych lat. Dobra, i tutaj tak, to jest oczywiście podobny problem. W momencie, kiedy będę chciał odpalić ten program stąd, no to zablokuje mi się na wpisaniu imienia. Także przejdziemy sobie teraz od razu do programu, który już skopiowałem na dysk i który odpalam z dysku. Dobrze, czyli zaczynamy sobie od klasy 1-2. Tutaj na płycie jest troszeczkę inaczej to zrobione, ponieważ klasy 1-2 na płycie równa się po prostu klasy od piątej szkoły podstawowej wzwyż. Tutaj będziecie mogli sobie zobaczyć zaraz po tej reklamie. Dobra, i teraz tak, zanim sobie jeszcze przejdziemy do programu, no to pokażę wam właśnie recenzję w piśmie. Czyli tak jak mówiłem, jest po prostu trochę pomieszana recenzja wersji DOSowej z wersją Windowsową. Tutaj autor Krzysiek Kaliszewski dobrze mówi, że Po prostu te zadania, no to można je rozwiązywać, tylko że potrzeba po prostu kartkę papieru i również no, nie będąc w szkole, nie uczestnicząc w zajęciach, większość tych zadań nie będziemy mogli rozwiązać. Znaczy to jest oczywiście help i tak dalej, można sobie przejrzeć podręcznik, ale w momencie, kiedy nie mamy metody, no to nie będziemy wiedzieli, jak to zrobić <laughs> tak naprawdę. Dobra, czyli no tutaj jeśli chodzi o wymagania, no to pójdzie na wszystkim, ponieważ 3, 8, 6, 4 MB RAM, no to nie są jakieś zbyt duże wymagania, nawet w tym 96 roku. Dobra, to tak. Tutaj oczywiście sobie go przetestowałem wcześniej, ten program, żeby wiedzieć mniej więcej, co mogę pokazać. Dobra, niech będzie hop. I tutaj właśnie tu był ten ekran, na którym jeśli byśmy odpalili z płytki, no to by się zablokował, a w momencie, kiedy się skopiuje na dysk, no to on działa bez problemu. Dobra, to może tak. Tutaj mamy te klasy 5, 6, 7, 8. Zobaczmy sobie może, nie wiem, geometrię i na przykład, nie wiem, trójkąt. Czyli tak, czyli tutaj mamy właśnie te zadania związane z trójkątami. Dobra, czyli tak, ok. Teraz tak, to są takie w miarę proste rzeczy, jeśli mamy taką właśnie w miarę podstawową wiedzę. Ja tutaj właśnie specjalnie na tą okazję przygotowałem sobie kamerkę, <laughs> żeby móc właśnie to pokazać na papierze. Znaczy ja wiem, że to są takie dosyć proste rzeczy, ale zawsze właśnie inaczej się tłumaczy, jak można pokazać. Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Tak naprawdę pierwszy raz coś takiego robię. Dobra, czyli tak, tutaj już widzę, że jest problem. Nie widzimy zadania. Spróbuję to zmniejszyć. Okej, no niech będzie. Widać, widać. Dobra, czyli mamy tak. Kąt ostry w trójkącie prostokątnym ma miarę 30 stopni. Ile stopni ma drugi kąt ostry tego trójkąta? To jest dosyć proste, ponieważ w momencie, kiedy sobie narysujemy trójkąt prostokątny, czyli tutaj mamy 90 stopni, w jednym mamy, tutaj mamy 30, czyli 90 plus 30 to jest 120 stopni i suma kątów w trójkącie, a jakoś to tak widać <laughs> w miarę ok. Znaczy, bo trzymam właśnie tą kamerę jedną ręką. Dobra, czyli mamy 180 stopni w trójkącie, czyli drugi musi mieć miarę 60 stopni. Ok? Dobra, to zaraz zobaczymy sobie, czy to jest ta odpowiedź. 60. Okej, dobra. Odpowiedź prawidłowa, celujący. <laughs> Spoko. Dobra, czyli to jest takie w miarę proste to zadanie. Tutaj, tak jak widzicie, właśnie program nam zapisuje wynik, czyli jeśli wyjdziemy z programu i wpiszemy to samo imię, to zachowa nam tą właśnie punktację. Tak jak właśnie Krzysiek Kaliszewski mówił w recenzji, że warto na początek zrobić sobie takiego testowego użytkownika, potestować te zadania, a dopiero później tak jakby na swoim użytkowniku <laughs> zbierać punkty. Znaczy, no taki trochę cheat, że tak powiem, ale jak to woli.
Dobra, to zróbmy sobie może jeszcze jakieś inne zadanie. Czy tak, w trójkącie równoramiennym kąt zewnętrzny przy wierzchołku, gdzie spotykają się równe ramiona, ma miarę 124, oblicz jeden z pozostałych kątów. No, czyli jeśli jest równoramienny, no to wiadomo, że te kąty też musi być właśnie 180, to wystarczy odjąć od 180 ten wynik i podzielić przez 2. Także to jest takie dosyć proste. Tak, tutaj już będzie takie troszeczkę bardziej skomplikowane zadanie. W trójkącie ABC, w którym długość, czyli ABC jest równa 24 cm, a wysokość CC', czyli C' to jest właśnie punkt, jeśli spuścimy właśnie wysokość na podstawę. Przeprowadzono odcinek równoległy. Dobra, to może zróbmy sobie jeszcze to zadanie i potem polecimy sobie dalej jeszcze z innymi funkcjami programu. Dobrze, czyli tak, czyli żeby właśnie rozwiązać to zadanie, to oczywiście potrzebujemy, <laughs> podobnie jak wcześniej, kartkę papieru. Tak, spróbuję wam to pokazać. Sobie oczywiście przekręciłem, żeby zrobić miejsce. No to jest takie trochę niewygodne, bo <laughs> muszę patrzeć, czy się dobrze nagrywa i też rozwiązać. Ok, czyli teraz tak, narysujemy sobie najpierw ten trójkąt, tak żebyście widzieli. Ok, i teraz tak, tutaj mamy A, tutaj mamy B, tutaj mamy C. Teraz tak, tutaj jest właśnie ta wysokość, to jest C'. Czyli tak, podstawę mamy 24 cm, tutaj długość mamy 12 cm i przeprowadzimy sobie właśnie równoległą do podstawy EF, której na razie nie znamy, ale wiemy właśnie, że odległość między podstawą trójkąta a podstawą tej równoległej jest 4 cm. Czyli jeśli tutaj mamy 4, tutaj w takim razie będziemy mieli 8. Ok? I teraz tak, trzeba policzyć właśnie pole tego trójkąta, o tu. Teraz tak, żeby to zrobić, to potrzebujemy właśnie wiedzieć to, że te trójkąty są podobne. W momencie, kiedy to wiemy, no to możemy to policzyć z proporcji tak naprawdę. Ponieważ to, co nam brakuje, to brakuje nam tej podstawy tutaj, czyli to niech będzie x. I teraz tak, to co możemy właśnie wywnioskować, to to, że stosunek po prostu wysokości do podstawy tutaj, niech będzie 24 do 12 i to ma być równe to, co nie znamy, czyli x przez 8, tak? Tutaj właśnie jest, to jest równe 8. Dobra. Czyli tak, jak to sobie właśnie wymnożymy, no to nam wychodzi 12x jest równe 192 przy pomocy kalkulatora. Jak to sobie podzielimy, to nam wychodzi, że x jest równe 16. W momencie, kiedy już znamy podstawę tego trójkąta, no to wtedy już wystarczy tylko ze wzoru, czyli wzór to jest a razy h przez 2.
Strasznie niewygodnie się tak robi, ale chcę właśnie to zrobić do końca. Dobra, czyli tak. Czyli to będzie w takim razie podstawa, czyli 16 razy 8 przez 2. To możemy sobie skrócić, żeby było prościej. Czy to damy sobie 1, tutaj damy sobie 4. No to będzie 64, tak? Dobra, ostatni raz sobie wideo w taki sposób. <laughs> Ok, dobra, to teraz sobie sprawdzimy, czy ta odpowiedź jest prawidłowa. Ok, <laughs> odpowiedź prawidłowa celujący. No, to troszeczkę musiałem się właśnie namęczyć, <laughs> żeby to nagrać, ale no nie, mam nadzieję, że było warto. Dobra, to teraz tak, co chciałem jeszcze pokazać, jak wygląda właśnie, jakby to powiedzieć, te podpowiedzi w tym programie, czy chociażby inne jego funkcje, jak ten notes, informacje i tak dalej. To może tak, przejdziemy sobie to może na innym dziale. Tutaj tak, nie wiem czy... Tak chciałem właśnie coś z tego równania Pitagorasa policzyć, ale nie wiem za bardzo, gdzie to znaleźć tak naprawdę. Nie, może równania? Nie, to są takie klasyczne równania. No dobra, to zobaczmy chociaż to. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli tak, no, to jest takie klasyczne równanie, że trzeba najpierw przemnożyć właśnie przez 4, potem przez 3 i potem sobie dzielimy to, co tam wyjdzie. To już tego nie będę pokazywał na kartce, bo <laughs> ciężko to się właśnie robi. Tak, tutaj nie mamy rysunków, nie mamy następnego, nie mamy poprzedniego. Te rysunki to może sobie zobaczymy w innym miejscu też. Dobrze, tutaj w międzyczasie trochę zmniejszyłem jasność, bo było zbyt, zbyt jasno. Nie było widać właśnie za bardzo tekstu na nagraniu. Dobra, czyli tak, zobaczymy sobie te wskazówki. Czyli tak, w momencie, kiedy właśnie wejdziemy sobie w wskazówki, tutaj już widzę, że grabę mi zaczyna szaleć, ale to nic. Tak, w momencie, kiedy klikniemy sobie W, to dostajemy pierwszą wskazówkę do zadania i w tym samym czasie tracimy punkty <laughs> za jego rozwiązanie. I tutaj tych wskazówek to jest zależnie od zadania. Czasami może być dużo, czasami może być tylko parę. No, to jest tak jak mówiłem, że można właśnie albo przemnożyć przez 12, czyli wspólny mianownik, albo najpierw przez 4, potem przez 3 i w sumie to i tak to wyjdzie zawsze to, tak samo. No, redukcja i tak dalej, dzielimy i wychodzi tam, podzielimy sobie przez 23, to wyjdzie 1 i 1 23. No i teraz jakbyśmy sobie na przykład to wpisali, nie wiem, na przykład 24 23, no bo ja już to właśnie dałem ze skróceniem, a tutaj właśnie mi mówi, że odpowiedź jest poprawna, no ale za to, że zbyt dużo wskazówek żeśmy zużyli, no to niestety nie uda nam się dobrej oceny zdobyć. I teraz tak, zobaczymy sobie jeszcze raz to samo. Chciałem wam pokazać podręcznik, czyli w podręczniku możemy sobie zobaczyć tak naprawdę wszystkie te działy, które są dostępne dla tego rocznika, który się wtedy uczył matematyki. No, czyli mamy tutaj pełno różnych ciekawych wzorów, które właśnie możemy w większości użyć do rozwiązania tych zadań. Trygonometria podobnie.
Geometria. No, także tak całkiem sporo właśnie było tych informacji. Grabem mi oczywiście szaleje dalej. Dobra, teraz powinno być lepiej. Tak coś mi się właśnie wydaje, że ten podręcznik jest w trochę innej rozdzielczości. Jest albo mniejsza, albo większej rozdzielczości, wtedy właśnie grabel mi <laughs> szaleje. Dobra. To tak, czyli to widzieliśmy już. Co tu jeszcze można zobaczyć? Tak, testu nie możemy zrobić, ponieważ wersja demonstracyjna, podobnie wyniki graficzne, wyniki ogółem. Możemy sobie zmienić imię. Możemy na przykład jeszcze zobaczyć notes, czyli tutaj możemy sobie właśnie jakieś notatki zapisać. No ale tak naprawdę, jeśli mamy jakiś kawałek papieru przy sobie, a wiadomo, że matematyka bez papieru, no to <laughs> ciężko właśnie cokolwiek policzyć, to pisanie, właśnie męczenie się z jakimiś tymi właśnie dzieleniami czy coś, no to nie jest zupełnie nie jest zupełnie praktyczne. No dźwięk to już no, możemy albo włączyć, albo wyłączyć. I tu jeszcze jakaś informacja, czyli program jest właśnie od Witsoftu, Pitagoras. Dobra. To tak, zobaczymy sobie może jeszcze tą wersję dla tych wyższych klas, liceum. To tak tylko informacyjnie, ponieważ to jest dokładnie to samo. Znaczy dokładnie to samo w sensie, że program wygląda dokładnie tak samo, natomiast jest dużo więcej, jakby to powiedzieć, materiału, który jest trudniejszy też w tym samym czasie. Czyli tutaj są te klasy 1, 2, 3, 4, liceum i matura. Możemy sobie właśnie włączyć zadania z różnych działów. Ok. No, także, znaczy, myślę, że jakbym wtedy miał dostęp do tego programu, to może byłbym trochę też lepszy z matematyki, ponieważ <laughs> to nie była nigdy moja ulubiona dziedzina, że tak powiem. Zawsze mi to właśnie trochę wkurzało, że wszyscy mówili, żeby być dobrym informatykiem, trzeba znać matematykę. No ja się z tym nie zgadzam. Przynajmniej w 2020 roku się z tym nie zgadzam. Kiedyś to może też troszkę inaczej wyglądało. No nie, to możemy sobie tam zobaczyć jakieś zadania. No to tutaj już widać właśnie, że są takie troszeczkę trudniejsze. Poziom właśnie liceum. No. No, także myślę, że tutaj na tym chyba zakończymy przegląd tego programu. Tak mi się wydaje, że już wyczerpałem chyba wszystkie jego możliwe funkcje. Nie będziemy oczywiście rozwiązywać tych zadań, ponieważ to nie jest <laughs> kurs matematyki. Dobra, to w takim razie przejdziemy sobie teraz do tego małego działu Shareware i będziemy kończyć film. Dobrze, i to jest właśnie dział Shareware z dosowej płyty. Tak jak wspominałem na początku, są tylko po prostu dwa patche, które teraz rozpakujemy. W samym piśmie jest po prostu zmiana w stosunku do poprzednich numerów. Nie było takiego działu Shareware, tak jak poprzednio, czyli że tam 4-5 programów opisanych na jednej stronie. Domyślam się, że większość po prostu tych programów było Po prostu miały po prostu swoje strony, gdzie było wszystko opisane. Dobrze, no to tak, to wejdziemy sobie na dysk C. To się spakowało tutaj do katalogu Share. Zobaczymy sobie najpierw, co tutaj mamy ciekawego, czyli mamy, tak jak było na płycie, dwa patche właśnie do Daggerfalla, do Quake'a. Tak, zobaczymy, co tutaj jest. No, czyli mamy po prostu patch. No, spróbuję go odpalić, <laughs> żeby tylko pokazać. Nie mam zainstalowanego Daggerfalla pełnej wersji na dysku, także w momencie, kiedy dodam yes, no to on tam spróbuje coś właśnie poinstalować, ale szybko odkryje, że nie ma <laughs> nie ma właśnie katalogu, ani nie ma nic, co mógłby zupdate'ować. Dobrze, i teraz zobaczymy sobie jeszcze Quake'a. Tak, Quake'a mam, tylko że mam już tą wersję, jakby to powiedzieć, mam wersję pełną, nie z Goga, udało mi się znaleźć gdzieś tam na płytkach. Ale ten patch właśnie nie będzie działał z tą wersją. Spróbujemy sobie może go przekopiować najpierw. Nie będzie działał z tą wersją, ponieważ wersja, którą mam, już jest spatchowana, także powinien po prostu stwierdzić, że nie ma nic, co mógłby spatchować. Ok. Dobra, zobaczymy sobie teraz, co powie Quake. Czyli Quake mówi, że znaczy, bo ten patch jest właśnie do wersji 1.0 i podnosi ją do wersji 1.6 i tutaj oczywiście nie wykrywa plików w odpowiednim rozmiarze i tak dalej, z odpowiednią zawartością, także niestety nie może tego patcha włączyć. Zobaczmy sobie może jeszcze readme. Dobrze, czyli tutaj mamy właśnie, że patch jest od wersji 1.0.1 do wersji 1.0.6 i działa właśnie dla wersji demo, jak również dla wersji zarejestrowanej, czyli teoretycznie mógłbym ją prawdopodobnie odpalić na tej wersji demonstracyjnej, która była na tej płytce, bo poprzednio już nie pamiętam dokładnie, <laughs> dużo tych, dawno właśnie nie robiłem tych filmów, już nie pamiętam. A tutaj mamy parę zmian, które tu poprawiały wydajność. No, wtedy to robili patche, wydajność rosła i tak dalej, nie tak jak dzisiaj, że każdy kolejny patch po prostu opóźnia, <laughs> znaczy sprawia, że gra działa wolniej. Dobra, tak sobie tylko to tak przelecę. Okej. Dobra, to myślę, że na tym zakończymy dzisiaj. Kolejny film będzie na temat sceny. To, co użytkownicy, czy raczej to, co czytelnicy przesłali do redakcji. Także mam nadzieję, że będzie dosyć ciekawy film. No i myślę, że to byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i spotkamy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.